Dzień dobry, cześć, czołem. Witam was w kolejnym odcinku Wojti Opowiada, w którym opowiem wam dzisiaj o pewnej rzeczy z mojego dzieciństwa, z okresu, kiedy miałem 9-11 lat, mianowicie o tym, jak bardzo nienawidziłem gazetek dla rodziców. Zapraszam. Odkąd pamiętam, uwielbiałem czytać czasopisma. Nie lubiłem czytać książek, ale bardzo lubiłem czytać czasopisma. Takie jak Kaczor Donald, Świat Disneya. No, ale to głównie był Kaczor Donald. Kaczor Donald, Scooby-Doo, nie? Zrobiłem o tym osobny film. Dzisiaj natomiast skupimy się na tym, jak już jako starsze dziecko odkryłem gazetki mojej mamy, które dawała jej babcia, które babci dawały koleżanki i sąsiadki. Takie, nikt nie wiedział, skąd się te gazety w domu brały, po prostu babcia je nam znosiła. <laughs> No, takie gazetki typu Mamo to ja, Gerber. Tak, Gerber miał kiedyś chyba, z tego co pamiętam, magazyn, nie wiem, to były takie gazetki typu właśnie dla rodziców, takie dziecko rośnie, kobieta dziecko, mamo to ja, nie? No i ja je czytałem, nie? Bo natrafiłem na nie po raz pierwszy przez przypadek. Natrafiłem na nie po raz pierwszy przez przypadek i je czytałem, nie? Bo ja myślałem, że to będzie coś takiego jak z Kaczorem Donaldem, że tam będą opisane jakieś fajne rzeczy, nie? Bo w końcu na okładce jest dziecko, to chyba jest dla dzieci. <laughs> Nie? Ja to czytałem, czytałem, nie? No i muszę przyznać, że to, co mi się tam spodobało, to to, że tam były różne przepisy na jedzenie. Jak dobrze wiecie, mały ja lubił jedzenie. Lubił jedzenie wszędzie, nie? I nawet jak to jedzenie wyglądało obleśnie, to mi się podobało, przynajmniej w magazynie. W prawdziwym życiu nigdy nie jadłem nic, co wyglądało obleśnie, nigdy. Kurwa, ja to potrafiłem nie zjeść makaronu, bo miał kurwa sos brzydki. <laughs> Nie żartuję, jak byłem mały. No nie, ja patrzyłem, zawsze pamiętam, lubiłem patrzeć na to żarcie w tym Mamo to ja itp., nie? No, do czasu, no i mama mi pozwalała czytać te gazety, bo ja sobie tam patrzyłem na te ilustracje, tam były zdjęcia zabawek i one mi się podobały. Pamiętam, że kiedyś sobie wyobrażałem sobie, było, jakbym miał na przykład takie, nie wiem, te takie, nie wiem, gumofilce dla tych dzieci z autyzmem, wtedy jeszcze nie wiedziałem, co to autyzm, ale były takie reklamy takich rehabilitacyjnych zabawek dla dzieci z autyzmem, typu, że, nie wiem, dziecko się po tym czołga, nie? I tam ja pamiętam, myślałem, że to się da ubierać na głowę i myślałem, że wtedy będę geometrycznym rycerzem. <laughs> Bo to wyglądało jak kwadrat. I jakbym się w to ubrał, to wyglądał jak Steve z Minecrafta i mówiłem, że będę geometryczny rycerz. Jak normalny ja wchodzę normalnie, a jak geometryczny rycerz, <laughs> kurwa. Ja to miałem wyobraźnię, nie? No i taki mały ja, nie? Przegląda sobie to, przegląda, przegląda. No i w pewnym momencie zacząłem czytać. Zacząłem też czytać, nie tylko oglądać, co tam jest, nie? Zacząłem czytać te gazety.
Tam były takie rzeczy, które były tak żenujące, że mnie wykręca, jak sobie o tym przypomnę. Nie będę wymieniał żadnych konkretnych artykułów, ale pamiętam, że były tam takie rzeczy jak no po prostu takie ograniczanie dzieciom wszystkiego, tego dziecku nie wolno, wszystkiego dziecku nie wolno. I do tej pory pamiętam parę specjalnych artykułów. Pamiętam parę artykułów w szczególności. Pierwsze to było: mamo, chcę czołg i karabin, czyli dlaczego nie wolno dziecku dawać zabawek militarnych, nie? No i tam był taki wielki płacz, że dzieciom nie wolno dawać żołnierzyków, nie wolno żołnierzyków, nie wolno broni, typu nerfy, wiecie, nie? Wtedy chyba jeszcze nerfów nie było, nie? No nie wiem, co to było, takie pistolety na kulki, nie wolno dzieciom dać pistoletów na kulki, nie wolno im dać żołnierzyków, no <clears throat> nie wolno, bo to budzi agresję, powoduje, że dzieci są agresywne, widzą wojnę jako zabawę. No i oczywiście tam jeszcze były takie rady psychologa, dzień dobry, zamiast tego bawmy się z dzieckiem w pozytywne zabawy, nie? Inna rzecz, jaka tam była, to takie coś, że trzeba oszukiwać dziecko, jak mu się kupuje zabawki. Że jak dziecko ma zabawki, to jednego dnia jak dziecko śpi, to zabierasz mu pół zabawek i dajesz mu drugie pół. Że dziecko ma cały czas, cytat, wrażenie, że bawi się nowymi zabawkami, nie? Bo nie chcesz kupić nic dziecku, to oszukuje psychologicznie, że cały czas bawi się nowym. Taka metoda. To mnie też wkurzało, bo jak wiecie dobrze, ja byłem strasznie wyczulony na punkcie zabawek. I od razu sobie wyobrażałem, że zabawkom jest smutno, zabawkom jest smutno, jak tak się dzieje, bo chcą nowych kolegów mieć kupionych, że dziecko jest smutne bez zabawek. No i szczerze taka metoda mnie wkurwia do tej pory, tego typu wychowanie, ale ciul. Dobra, a następna rzecz. Następna rzecz to było kurwa takie coś, że co dawać dziecku do szkoły do jedzenia, nie? No i to było takie pierdolnięte wyliczanie, takie, że nie wolno dawać nic do picia poza wodą. A najlepsze było to, co wolno, a czego nie było wolno dawać do chleba. Bo wiecie, co wolno było dawać do chleba? Pyszne smarowidełko roślinne, kurwa, jakieś, nie wiem, sponsorowane to było czy coś. Ale było, że dziecku nie wolno dawać do chleba nic poza jakąś, kurwa, smarowidłą z ziaren. <laughs> Nic, po prostu nic, nawet masła, chleba, kurwa, sera, nic, nic, tylko jakieś smarowidło. No, ale to jest nic, bo to jeszcze mnie tak nie wkurzało, tylko czasami się z tego śmiałem, nie? No, muszę przyznać, że szale goryczy przerwał pewien artykuł o pięknym tytule Jak wychować Wunderkind, cudowne dziecko. Mengele moment, jesteście na to gotowi? Mało z tego pamiętam, trochę się o to popytałem i pamiętam z tego tylko tyle.
To była cała litania na temat tego, jak wychować cudowne dziecko, które miało być cytaty, to są cytaty z tego, te, które pamiętam. Żałuję, że tego nie mogę znaleźć, zeskanowałbym wam to i naprawdę dałbym wam to do pobrania, żebyście się pośmiali w PDF-ie czy coś, ale kurwa, pamiętam takie cytaty. Wunderkind twój malutki musi być chudziutki i nie jak piłeczka. Musi być gotowy przynieść mamusi herbatkę albo tacie gazetkę. Musi oglądać tylko bajki odpowiednie dla wieku. Musi wiedzieć, jakie są granice. Bawić się z kolegami tylko w bezpieczne gry. Musi mieć pragnienie samorozwoju. Musi wiedzieć, jakie są granice społeczne. Musi unikać komputera, telewizora, elektronicznej rozrywki. Być molikiem książkowym. To było takie tam cringe'owo opisane, były te takie rozkoszniutkie zdrobniątka, były takie być moliczkiem książkowym, unikać batonika, zamiast tego sięgać po jabłuszu, szuszeńko, no po prostu kurwa, aż mnie kurwa trzepie jak to. No i <laughs> pamiętam jeszcze były tam takie kwiatki jak to, że dzieciak ma w ogóle nie jeść cukierków i resztek z obiadu. Nie tylko cukierków, ale też resztek z obiadu, no. Jak to działa? Morze święty. Jak sobie przypomnę tego Wunderkinda, to po prostu mi tracę wiarę w rodzicielstwo. No matko święta. Pamiętam, że jeszcze były tam takie książeczki kucharskie Wunderkind, kurwa. I tam były dosłownie 4 przepisy. Kaszka, zupa, kotlet i deser. A deser? Deser to była pierdolona kurwa jakaś panna kota, też z kaszy. I oczywiście wszystko sponsorowane przez jakąś kurwa bobowitę. Czy tam jakiegoś kurwa bobofruta, chuj już to wie. Nie wiem, ale po prostu to było sponsorowane przez coś i tam było zawsze pierdolone, że to wspiera Wunder. No, Mengele moment, kurwa, no. Pamiętam, że ja wtedy tak się wściekałem na ten artykuł, tak go cały czas jechałem, tak go wszędzie cytowałem, tak go wyzywałem, wszędzie jechałem, przeklinałem, obrażałem, nie? Że w końcu rodzice mi tą gazetkę schowali. Schowali? I już tego mogłem nie znaleźć. Nie mogłem tego znaleźć kompletnie. Wzięli mi tą gazetkę i mi ją schowali i już nie mogłem narzekać na Wunderkinda, nie? Był to okres w życiu, w którym lekarz powiedział moim rodzicom, z tego co wiem, że nie mogę się denerwować, nie? Że nie mogę się denerwować i powiedział, że to dlatego mi to schowali, bo ja tak kurwiłem na ten artykuł, tak go kurwa wyzywałem, ilekroć tylko mogłem, to tak go kurwa wyzywałem, że normalnie głowa odpada, nie? No.
Pamiętam, że raz pamiętam dosłownie chyba podczas Wigilii, nie? Podczas Wigilii dosłownie zacząłem o tym dosłownie z dupy pierdolić, nie? Dosłownie zacząłem z dupy mówić o tym Wunderkindzie i tak na to jechałem, tak to wyzywałem, że <laughs> kazali mi wyjść. I w ogóle ja narzekałem tak bardzo na te gazetki dla dorosłych, na te gazetki dla rodziców, że prędzej czy później pochowali mi je wszystkie. Pochowali, oddali babci, co, nie wiem, co oni z tym zrobili, ale schowali mi je wszystkie i nie mogłem już żadnej znaleźć, do tej pory została mi tylko jedna. Jest to jedno mamo to ja, a to dlatego, bo schowałem je sobie pod ławą. I oto historia tego, jak jako byłem mały, kurwiłem na gazetki tak bardzo, że rodzice mi je zabrali. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!